Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowski. Zespoły rozpoczęły pierwszą połowę spotkania. Przechwyt, ale nie opanował. Milik. Znakomicie ze skrzydła. Dobrze, przytomnie teraz obrońca. Dobra okazja. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Wybijają teraz do przodu. Dobra pozycja do oddania strzału.
Nie zdążył za nim.
Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Milik. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Ach, dosięgnął piłki, brawo. I będzie rzut rożny dla Polski. Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania. Pewnie chwycił piłkę. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Fathi. Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
Czy będzie strzelał? Mamy bramkę, proszę Państwa! Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
Fathi.
Szansa! Gdyby trafił, byłby remis.
Świetnie sforsował obronę przeciwnika. Sam strzał nie był już tak dobry.
Szukała. Dobrze, przebił się. Ale wspaniała okazja. No, strzela! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Milik. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Milik. Jest zawodnik. Znakomita okazja! Jest okazja! Out. Piłka dla Polaków. Łukasz Piszczek. Szaleńczo atakuje obrońca. Świetnie zagrał. Czy uderzenie w stronę bramki? Ależ znakomicie obronił. I będzie rzut rożny. No, może teraz. I Mila. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Czy to wykorzysta? No, będzie gol! I znowu remis, proszę państwa. To był niezwykle trudny do obrony strzał.
Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Sędzia kończy pierwszą połowę, remis jeden do jednego. Dość nieoczekiwanie do przerwy mamy... Reprezentacja Polski rozpoczęła drugą połowę spotkania.
Robi się niebezpiecznie. Kamil Grosicki. Dobre przejęcie podania w środku pola. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Czy Fathi? No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Artur Jędrzejczyk. No zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie zdążył za nim.
Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Lewandowski. Świetny, samotny, długi wypad. Fathi. Nie jest sam. Nie dał rady obrońca. Może być groźnie. No ładnie to przejął obrońca. Lewandowski. No z tego miejsca można strzelać. Strzela! Nie dał się pokonać.
Świetnie zachował się w tej sytuacji. Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. No, czas na dośrodkowanie. O to chodziło! Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No strzela! Obroniła. Pusta bramka! Spójrzmy! Bramka dająca prowadzenie. Doskonale to rozegrali. Udało się zdobyć bramkę.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Atakują wzdłuż bocznej linii. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Piłka opuściła boisko. Za moment do gry wprowadzi ją bramkarz. No uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać. Jak on tego nie trafił w takim momencie?
Nie można było sobie wymarzyć lepszej sytuacji do strzelenia gola.
Czy będzie dośrodkowywał? Czy uderzenie w stronę bramki? Łukasz Piszczek? Milik. Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu. Sędzia zakończył to spotkanie.